Twój terapeuta to chatbot, czyli AI jako psycholog. Połóż się wygodnie i powiedz, co czujesz. Ale zamiast człowieka słyszysz głos AI. Zostań, bo finał tej rolki cię zaskoczy i odpowie na pytanie, czy AI może zastąpić terapeutę. Pandemia samotności sprawiła, że wiele osób zaczęło rozmawiać z chatbotami o swoich problemach. 43% Amerykanów deklaruje, że nie zgodziłoby się, żeby AI przeprowadzało z nimi rozmowę kwalifikacyjną, ale jednocześnie coraz chętniej powierzają chatbotom swoje sekrety. Przykład? Snapchatowa influencerka stworzyła Caryn AI, czyli płatnego chatbota, który udaje ją samą. Ponad 1000 subskrybentów płaci dolara za każdą minutę rozmowy z wirtualną dziewczyną, która wspiera ich w ich samotności. Caryn AI w tydzień zarobiła ponad 70 tysięcy dolarów, a może przynosić dużo więcej. Ludzie są gotowi płacić, żeby poczuć czyjąś empatię, nawet za sztuczną. Bywały też dramaty. Pewien mężczyzna w Belgii, pogrążony w ekolękach, rozmawiał z AI, a po 6 tygodniach popełnił samobójstwo. Twierdził, że był zachęcony apokaliptycznymi wizjami bota. Eksperci wzywają do regulacji. Amerykańskie Stowarzyszenie Psychologiczne chce zabezpieczeń, tak żeby chatboty nie udawały bez kontroli licencjonowanych psychoterapeutów. Zaskoczony? Jeśli tak, to koniecznie zaobserwuj.